Rozmawiamy o Kutnowskim Budżecie Obywatelskim. Za nami etap weryfikacji, przed nami będzie głosowanie. Ile projektów trafiło do kolejnego etapu?
Pan prezydent zdecydował w tym kroku o dopuszczeniu na podstawie oceny merytorycznej, formalnej i prawnej, dopuszczeniu trzydziestu dziewięciu projektów do głosowania. Obecnie czekamy na odwołania od decyzji w momencie, kiedy niektóre z projektów zostały ocenione negatywnie i ostateczną listę projektów poznamy w sierpniu.
trzydzieści dziewięć, a ile startowało?
Całkowita liczba projektów wynosiła pięćdziesiąt sześć, z czego wiadomo, no, niektóre będą odpadały ze względów formalnych, czasami problemem jest lokalizacja, czasami koszty. No i niestety spotkamy póki co trzydzieści dziewięć projektów na, na liście do głosowania.
To kolejna edycja. Czy coś w tej edycji szczególnie Was zaskoczyło? I czy pojawiły się projekty, które są kontynuacją zeszłorocznych?
W tym roku jest to dość wyjątkowa edycja, ponieważ po raz pierwszy wprowadziliśmy kategorię zieloną. Jest ona poniekąd rozwinięciem tej kategorii projektów różanych. Natomiast chcemy, żeby nasi mieszkańcy mogli wykazać się inicjatywą w kwestiach ekologicznych, tak? Czyli mogą zgłaszać jeszcze większą liczbę projektów dotyczących nasadzeń zielonych, dotyczącą ekologicznych rozwiązań. Z takich projektów ciekawych w tym roku, no, na pewno pojawi się dużo zieleni, pojawią się parki, pojawią się nasadzenia drzew, kwiatów i nie tylko róż. Do tego no, na przykład umycie ulicy Królewskiej.
Czy wśród tych, które poddane zostaną głosowaniu, pojawiły się jakieś sportowe wyzwania, jakieś stawiające na aktywność fizyczną?
Oczywiście nasi mieszkańcy są dość kreatywni i w różnych kategoriach składali te projekty. W tym roku również pojawią się projekty sportowe związane między innymi z rowerami, ale również rolkami.
Kulturalnie?
Kulturalnie koncerty jazzowe bądź też koncerty hip-hopowe.
No i ta nowa kategoria zielone. Co tutaj jest przewidziane dla mieszkańców?
To była jedna z najbardziej popularnych kategorii, stąd też projektów jest cała masa. Przede wszystkim nasadzenia drzew w parku nad Ochnią, również nasadzenia kwiatów różnego rodzaju w mieście, zielone przystanki, różne, różne, naprawdę różne projekty. Zachęcam do obejrzenia ich wszystkich na stronie Budżetu Obywatelskiego kutno kropka budżet myślnik obywatelski kropka org.
I jak już się zapoznamy z tą listą, to jak kształtuje się harmonogram? Kiedy nastąpi głosowanie?
W tym roku głosowanie przewidujemy, że odbędzie się od trzydziestego sierpnia do piątego września. Oczywiście wszystko będzie się odbywać drogą internetową, elektroniczną.
Czy pojawi się festiwal jak co roku?
A póki co zachowamy to jako tajemnicę dla siebie.
Dziękuję bardzo.